Graj!
Gramy. Poszło, uważaj, Michał, Michał, spokojnie. Janek, Janek. Uważaj, Michał, do środka, do środka.
Brawo, szeroko, szeroko Karwik, szeroko. Nie zawężaj.
Uważaj, ale na piłę, Michał.
Szybciej z uderzeniem, Kuba.
Źle jest.
Brawo! Szybciej decyzja. Okej.
Szukaj Filipa, szukaj. Filip, uważaj.
Jeden, jeden, drugi zakładka. Wracamy, wracamy.
Janek, Janek, bliżej siebie, ta piła nie może przejść. Do linii niech grają piłę. My mamy zawęzić do środka pola, ok? Tym bardziej, że gramy dwoma. Szukaj pojedynku jeden na jeden. Konrad, zejdź na klepę, zejdź na klepę. Ruch bez piły. Bra, bardzo dobra piła. Czas masz, czas, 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 dużo masz. Dużo, wprowadzaj. Szukaj, szukaj, graj. Plecy. Próbuj. Mocniej, Piotruś. Bramkarz.
Roman, do kogo? Do kogo? Nie wybijaj na oślep.
Szukaj grania, szukaj grania, nie wybijaj mi tej piłki, kładź na ziemię i graj.
Bliżej, bliżej trzeba złapać. Bliżej jeden na jeden.
Bardzo dobrze, poczekaj aż podejdzie. Poczekaj.
Jeden atakuj piłę.
Bardzo dobrze, szukaj grania. Zawęź do środka. Brawo, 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 brawo.
Brawo, Slobik.
Franci, nie wybijajcie mi tej piłki, bo to do niczego nie prowadzi. Szukaj wznowienia do boku, niech wprowadza boczny, lewy niech zawęzi do środka wtedy, w razie straty. To zejdzie do grania, Konrad, musisz. Graj z tyranu. Brawo.
Jest okej?
Podnieś głowę. Panowie, nie w linii, nie w linii. Filipek, cofnij się, jakby pi piła przeszła. Albo Franci, wyjdź troszeczkę wyżej. Konrad do grania, na klepę. Konrad. Musisz. Luźno, sześć, dziewięć, graj piłkę, to graj. Maćka nie było, Adama nie było.
Przejdź troszkę do prawej, żeby w razie co mógł ciebie do prawej.
Próbuj grać! Piotruś, ale masz Filipa Cyrankowskiego. Uważaj, Michał, Michał nie może.
Dawaj Karwik na wolne, Slobik na...
Brawo, Janek.
Ale Karwik, nie zawężaj.
Konrad, mocniej, Konrad. Brawo. Michał, musisz pomóc.
Szeroko graj, szeroko.
Brawo, Janek. Brawo, Janek, brawo.
Karwik!
Filip, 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 Filip.
Karwik, widzisz tą linię?
Nie za każdym razem na prostopadłą, jeżeli nie dostajesz piłki, wejdź mi w drugą linię po nią, okej?
To graj na... Zmiana. Kuba na lewą, to Tadziu na prawą, dawaj, chodź.
W linię pomocy wejdź, dobrze?
Karwik, no masz prawą nogą, masz deptać po tej linii.
Graj, graj już, Janka.
W ataku, w ataku.
Wprowadzaj, wyżej, Michał, wyżej. Szukaj Mikula, Mikula. Nie.
Brawo, Tadziu. Czas, czas.
Michał. Brawo, dawaj Michał, mocniej.
Gorzki, gorzki, zmień. Graj w piłkę, graj. Faul.
Faul, faul. Przeproś, przeproś, przeproś.
Dawaj, kto? Slobik, dawaj mocno w bramę.
Każdy ma parę już. Grają i Piotrek, złe krycie. Uważaj, Franci.
Slobik, przygotuj to.
Szeroko chcemy, graj Mikule od razu. Albo Cyranę.
Franci, nie tak mocno, bo im nogę urwie. Organizacja. Brawo. Graj. Graj piłą, graj, wyjdź z tego. Graj piłą. Wyszła, wyszła, trenerze.
Out!
Rożny jest.
Rzut rożny.
Tak, halo!
A.
Rożny macie, rożny, Polonia rożny.
Rzut rożny! Rzut rożny gramy.
Za polem chciałeś piłkę dostać.
Nie, rożny był. Każdy ma parę już. A Franci, stań na środku.
Dawaj, nabiegamy, nabiegamy.
Uważaj, uważaj, wchodzi Michał. To twój zawodnik. Michał. Piotrek, Piotrek, aktywnie w drugiej linii. Konrad to samo. Graj, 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 go, graj. Prowadzę.
Dawaj, grają, grają.
Szukaj Mikula, szukaj Mikula, Mikul zejdź.
Czekaj, Stobik, spokojnie, Gorzki.
Szukaj Mikula. Ekstra piła, ekstra.
Roman, Roman, twój gość.
Jedź ze strzałem.
Twój gość, Roman.
Dobre, brawo. Źle, źle jest. Filip. Graj, graj, graj.
Graj, graj, już tam jest ta linia.
Przestań tam sędziować, graj. Źle jest. Bardzo dobrze. Spokojnie, panowie. Jak trochę wyszła, trudno, no nie widzimy wszystkiego z trenerem.
Nie kłód, pilnuj tam linii.
Chcemy grać, Filip. Szukaj Filipa. Próbuj. I do grania szukaj. Nie, Filip, podnieś głowę, masz Konrada. Masz Konrada. Źle jest, Tyrana. Mi... Źle jest, przesuń to Janek, ty do środka, tu go zostaw. Michał, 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 tu, Michał. Piła, szukaj uderzenia. Szybsze uderzenie, Konrad. Brawo, brawo.
Graj, graj.
Uderz. Brawo, brawo.
Dawaj, wyżej, Stobik, wyżej.
Konrad, już kryjemy, reakcja po stracie piły musi być. Chcę to widzieć. Michał wyżej, Janek przesuń. Tyrana, tu masz, Piotrek przesuwa. Za daleko, Janek, zobacz co się dzieje.
Sam, sam. Dawaj, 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 dawaj do piły, dawaj do piły, dawaj, nie daj się odwrócić, brawo.
Graj, buduj to, buduj to, buduj. Nie, Janek, buduj, przegraj przez tył.
Czarni grają. Niebieskie graj, dawaj.
Podskok do grania, mnie nie interesuje taki przypadek.
Roman, Roman jest, Roman jest.
Już idę. To zmiana?
Tomek, dawaj.
Poczekaj. Borys, zapraszam.
Dawaj, Tadziu na lewo. Tomek na prawej zostaje. Graj. A dobra, zmiana robisz.
Graj, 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 graj. Ale kto mu zejdzie? Masz Filipa szybciej. Michał, podpowiadam ci, masz Filip. Ale Konrad, tu jest bez...
Chodź, Alan. Karwik, chodź, Karwik, chodź.
Próbuj.
Dawaj, Alan. Brawo.
Szukaj linię, linię.
Pochowany, co?
Brawo. Borys, dawaj. Piotrek, zejdź już tam. Borys, dawaj do autu. Dawaj do autu. Tyrana, zostaw Borysowi.
Tutaj tam idziesz kutas na.
Zostaw Borysowi, ustawcie to. I teraz Filip, Michał, zejdź mu do grania.
Dawaj, Borys, gramy, gramy.
Graj, graj, graj.
Szybciej, Borys, wprowadzaj.
Graj! Filip, Konrad, musisz wejść w drugą linię. Teraz wyszedłeś mi wyżej do napadu w miejsce Filipa. Musisz zejść do drugiej linii. Janek, bliżej w razie straty. Tu sześć pięć. No, ja. Tam. Graj szybciej. Panowie, z kim on ma zagrać piłkę, jeżeli stoimy?
Konrad, ruch. Filip.
Kto tam jest?
Graj szybciej, Jula.
Podnieś głowę!
Do piły, do piły, Tomek!
Brawo, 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 brawo. Brawo Filip, brawo Michał, brawo Filip.
Wieku, zostaw piłę, zmiana w bramce.
Michał, Michał, Mich Michał, bardzo ładnie, super.
Chodź, Tobik, chodź!
Filip, Filip.
Dawaj do ataku, do ataku chodzisz, czapcie się, dawaj. Na razie bez zero zero, tak?
Kuba, zapraszam. Julan, tak samo zapraszam.
Felku, dawaj, chodź, wejdziesz tam na, na lewe, lewe wahadełko za Romanem.
Kuba.
Dawaj do piły, do piły.
Mocniej, mocniej, Janek, do siebie.
Gorzkiego.
Plecy.
Gorzkiego wejdziesz do środka. Gorzki już będzie.
Klepnij, klepnij, klepnij.
Bliżej Tomek, brawo, bliżej Tomek.
Nie tu. Brawo, Michał, brawo, próbuj.
Graj. Brawo Tomek, graj.
Brawo, brawo.
Tak, graj w linię mocno. Graj mocno w linię. Tak, zabieraj się, dawaj.
Tyrana musisz i wracaj do siebie. Już przed piłą, Michał.
Gorzki chodź, Gorzki chodź, Felku, dawaj. Siły, odpocząłeś chwilę? Jeszcze potrzebujesz? Wiem.
Wiem, chodź, dawaj szybko, zmiana, do środka.
Tobik siły są?
Kuba, biegnij naokoło.
Yy, Roman, chodź! Lewe wahadło. Dawaj, dawaj, lewe.
Bardzo dobra robota.
Czekaj, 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 Alan.
Bliżej, bliżej, piła.
Dobra, czekaj, musi...
Piła, buduj, buduj. Filip, podnieś głowę. Ekstra. Druga. Brawo, brawo.
Yy, Roman, chodź! Zaraz,
Każdy łapie, łapie. Nie, Borys, Borys. Źle kryjemy. Michał, musisz, Michał, zobacz. Brawo, Filip. Pomagamy sobie.
Wprowadzaj, wprowadzaj.
Michał, jak kryjemy? Michał, tu masz, Michał.
Nikt nie atakuje. Do linii, do linii.
Michał.
I szukaj, szukaj.
Wyskocz teraz.
Szybciej decyzja, Tomuś, szybciej decyzja.
Brawo, brawo, Michał. Mocniej, mocniej.
Szeroko, Stobik.
Brawo, Filip.
Pierwsza. Jedź! Próbuj!
Tak, Tomek, graj, graj.
Kuba!
Komunikacja.
Kuba!
Wyjeżdżaj.
Michał, nie, nie teraz, teraz Michał, teraz!
Pelcu, tak, tak, Pelcu.
Tak, twój zawod, brawo! Piła, piła!
Dawaj wyżej, przewaga. Zobacz, trzy na dwa.
Źle jest, Michał! Janek, Janek.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Plecy. No ale... Kończ! Brawo!
Zmiana, Pelcu, chodź.
Zmiana, zmiana, zmiana.
Kuba, chodź.
Walcer, chodź, Walcer, chodźcie do mnie wszyscy.
Karwik do środka, Kuba, prawa, prawa strona.
Zychu, Walcer do mnie. Piotrek to samo.
Roman, e, e, Antek, chodź, chodź Anti, dawaj.
Brawo, brawo. Dawaj, Walcer. Michał, brawo. Zmiana, zmiana. Dobra, już.
Gramy.
Ale panowie, możemy troszeczkę przyspieszyć? Walcer, lewo obrońca, okej, blisko zawodnik bramkarza. Teraz, nie, Michał, nie! Źle jest, Michał. Chodź do mnie, Piotrek.
Zobacz, ale Kuba, Kuba swojaka sobie strzelicie.
Goń, goń.
No po co tak?
E, chodź, Filip! Dawaj, Piotrek do przodu.
Przyjmij do linii.
Borys, Borys, chodź, chodź, dawaj. Dawaj, dawaj na prawo, wyżej jest. I... Dawaj, dawaj, szybciutko. Michał, gramy. Michał, chodź. Piotrek, Piotrek, chodź na lewe, ty na prawe, Walcer, skrzydełko teraz.
Obudzić się, obudzić się.
Zobaczymy. Filip, przejdź mi na lewą stronę, chodź na lewe skrzydło. Weź piłę, Kuba, weź piłę. Piotrek na szpicy.
Bierz, bierz, bierz szybciej, graj!
Piotrek na szpicy. Graj, graj szybciej, graj. Graj, Kuba.
Graj już, Kuba!
No graj, Kubu. Brawo, brawo. Już do krycia.
Idź, idź, Bartek!
Walcer i piła jest, odsuń się.
Nie odbijaj, nie odbijaj tą piłkę.
Krycie, krycie, cały czas.
Graj, graj tam.
Bramkarz. Brawo, Franci, brawo.
Od bramki.
Zychu, lewa strona. Piotrek szpica. Dawaj, Zychu, lewa strona. Pomocy, graj, graj, Janek. Wyżej, wyżej.
Dobrze, dawaj.
Graj piłą, graj piłą, nie wybijaj, graj. Ale dokładnie, Filip, mocniej, spokojnie.
Dawaj, Karwik, lepiej, no lepiej, przyjęcie na pięć kilometrów.
Piła, brawo, piła, Filip. Do końca, Filip, do końca. Mocniej, Filip, mocniej.
Graj w piłkę, graj w piłkę, tak, graj w piłkę, graj podaniem, szybciej.
Pracujemy.
Graj podaniem, brawo.
Graj, graj Kubę, graj Kubę, niech wprowadza, graj.
Super akcja, brawo, brawo. Coś było.
Graj linię.
To ma siły do grania tutaj do mnie.
Kuba.
Brawo, bramkarz.
Piła.
Zmienimy tu za Alana.
Brawo, brawo.
Alan, chodź! Alan, chodź! Gorzki, poczekaj, na razie prawa, za chwilę środek, Karwika dasz na prawo.
Bo Janek schodzi.
Bliżej. Brawo. Uderz. Chodź, Janek, chodź.
Kuba, chodź, Kuba. Brawa, brawa.
Konrad, lewa, lewa, lewa obronka teraz.
Wujo, ile u was?
Brawo, Jan.
Chodź.
Wygrywacie?
Super piła tam była, no. Piła! Klepa! Brawo! Graj, nie sędzi, graj.
Piła, piła, tak, piła.
Brawo, Balcer, piła. Brawo. Próbuj, próbuj, Julan, mocniej. Za wysoko. Piła.
Nie, nie, no nie, no to nie może być. Brawo!
Brawo, brawo, Balcer.
Roman, chodź. Do ataku.
Zychu, zejdź do grania, poczekaj jeszcze, jeszcze nie teraz. Teraz zobacz na Zycha, graj, graj, klepę, graj. Brawo, nic nie szkodzi, brawo, brawo.
Będą mieli taki okres przygotowawczy, to się pożegają, nie? Bo patrzę na nich, to oni ledwo biegają.
No,
A my naprawdę trenujemy ciężej niż połowa akademii albo jeszcze więcej, a nie mają siły.
źle jest, źle jest. Piotrek, przejmij teraz, Piotrek. Mocniej, Filip.
Dawaj, dawaj, piła, przód, piła, podanie, podanie.
Za łatwo, wyżej, Franci, zostaj.
Zobacz.
Franci, puść, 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 puść.
Ale Karwik, zagraj dokładnie, no.
Bardzo dobrze, brawo, Franci.
W czarnych gramy, w czarnych gramy.
Dobra, dobra. Przejmij chwilę, wyprowadzaj ich, staraj się szukać i przechodź linię, okej? Dobrze? Graj, Konrada, graj.
Zejdź do gry, Julan, zejdź do środka.
Klepa, plecy. Piotrek, mocniej, nie może być takiej straty. Na piłę! Piotru!
Bramki nie strzelimy.
Konrad, szerzej, szerzej. Graj, graj, nie wybijaj, zejdź Julan do grania, graj.
Paweł, turniej.
Czas od, graj szybciej. Kle... cztery, trzydzieści sekund.
Co?
Brawo, Kuba, graj. Graj, Kuba, graj. Brawo. piętnaście sekund, czy kończymy?
Czas, chodźcie. Tak, bo dawaj, chodźcie, chodźcie.